If I walk to the sea, maybe I never see, for I will fall into the light. Every time I try to breathe, the moon will rise and carry me. For I have loved and I have died. So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that was never gone, just had regrets. Oh, no, oh, no. So I won't go back, go back. Oh, Luna, guide me to forget the time I lost with no regrets. And the moon shine back again. And the moon shine back again. When I drove down to abyss, while I blame the world's neglect, Luna shine right back again. Mm, no, uh, uh. So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that was never gone, just had regrets. Oh, no, oh, no. So I won't go back, go back. Oh, Luna, guide me to forget the time I lost with no regrets. And the moon let me again.
I'm walking around in the circle of life, doing things I know.
Walking the same ways a hundred of times with the same soul. But do you ever try to on the right side, put it up in your mind? Or do you ever try to path on the left side, put it up in your mind? You, you got try, roll your mind. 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 Seeing all the water rain from your eyes, doing things they know, talking about the same old stories they've heard about the people they think they know. But do you ever try to path on the right side, put it up in your mind? Or do you ever try to pop on the left side, put it up in your mind? You, you got try, roll your mind. You, you got try, roll your mind. You, you got try, roll your mind. You, you got try. You, you got try, roll your mind. You, you got try, roll your mind.
Siemanko. Kilka słów. Zatapiam narożniki siatką. Wtapiam kapinosy, zaraz też pokażę. I dozbrajam te newralgiczne miejsca, w których może strzelić. Też nie powiedziane, że po tym wklejeniu nie strzeli, ale będzie zabezpieczone. I tak, mam dotarkowane do równego, może nie do pionów, bo nie wszędzie piony są, ale jest płaszczyzna. I teraz nie używam absolutnie poziomicy, tylko dociskam maksymalnie do styropianu i musi być ok. Musi być do linii.
Jakby się ktoś postarał, może być też nie, ale myślę, że tyle czasu, ile spędziłem do e, przygotowania sobie podłoża, teraz nie ma najmniejszego sensu latać z poziomicą, <clears throat> brudzić jej, sprawdzać, coś kombinować, smucić konia. W pierwszej kolejności wtapiam siatkę e, od Apolajstra. Okno mam niezabezpieczone. Mógłbym teraz tutaj już przylepić taśmą mm, folię, ale nie chcę tego robić, bo wiem, ile mi jeszcze zejdzie. Mam jakieś inne roboty i ona by zleciała, no przy takim słońcu, przy deszczach, przy jakichś wiatrach. Nie ma to najmniejszego sensu, żebym teraz przysłaniał okno. Trzeba się postarać, żeby nie ubrudzić. I tyle. Muszę sobie trochę przebełtać klej. Yy, robiłem przed chwilą test kleju zbrylonego i nowego kleju. To jest akurat nowy. Yy, niedługo się pojawi ten film, albo już się pojawił, nie wiem. W każdym razie przed chwilą robiłem test. Będzie u mnie na kanale, czy ten zbrylony klej nadaje się do użytku, czy jednak nie. Mam go koło palety, około palety, dlatego nie chciałbym go wyrzucać. Szkoda trochę. No i tak, cienko kleju, docięty prędzej kątowniczek z siatką. I teraz maksymalnie do ściany go dociskam. Tutaj do naroża. I musi być ok. Nie mam poziomicy, żeby pokazać, ale musi być ok. I na zewnątrz w jedną stronę, żeby siatkę zatopić. Tak samo tutaj. No i po wierzchu.
Dobra, narożnik wklejony. E, zabieram się za kapinos. Tylko pokażę go e, na przykładzie okna, mm, żebym go miał mniej więcej na wysokości oczu, bo tutaj będę musiał jakoś kombinować. Jest dość ciasno. Pokażę na przykładzie okna, w jaki sposób jego wklejam. I też mniej więcej wytłumaczę, po co on jest. Tutaj jest zbędny, bo będzie zadaszenie i w tym miejscu nie będzie możliwości e, takiej, że woda będzie szła po ścianie i tutaj cała idea jest po to, żeby ona w tym miejscu się obrywała i leciała w dół, żeby nie podciekała, nie chciała podciec tam w głąb na okno. Mówię, tutaj jest zbędny, ale jak już daję wszędzie, no to tutaj też pójdzie. Idę bełtnąć klej. E, widzimy się tam, jak będę wklejał mm, kapinos i e, te siatki skośne. Na razie, cześć. No i tak, wklejam kapinos. Tutaj mam zostawioną taką lukę na klej. Ładuję tam na full kleju. I tu od przodu delikatnie, mm, trochę więcej, trochę wyżej. Mam wcześniej przygotowany kapinos. Jest taki teraz trochę gibki, bo odciąłem tą część z siatką i teraz o tą listewkę, która tutaj wystaje, Wkładam w ten nałożony klej. Wciskam, opieram o tą listewkę wystającą u dołu. Tym samym tworzy mi tutaj poziom, bo okno jest z roletą w poziomie. I tutaj maksymalnie dopycham do przodu. Też nie mam żadnej poziomicy ani nic. Tutaj opycham, opieram tym dosłownie pół centymetra, co, co zostawiłem plastiku, o tą listewkę z rolety, wciskając tutaj do dołu jako do prowadnika. I tutaj maksymalnie do przodu dociskam do styropianu. I wtapiam siatkę. Cieniutko, bo tutaj po wierzchu przyjdzie siatka elewacyjna do tego miejsca, do tego kapinosa. Przecinki latają pieprzone. W ubiegłym roku było dokładnie to samo, czyli w tym samym momencie musiałem robić. Nie pamiętam już tego. Gdzieś tutaj powklejam odnośniki z tamtych dwóch ścian, z tych dwóch pozostałych pierwszych elewacji. Dokładnie rok temu musiałem robić, bo też pamiętam, że zatapiałem siatkę w największe upały. Tak jakoś wyszło. No i w tym roku dosłownie to samo będzie. Kapinos zatopiony. I teraz, jak tutaj będzie padał deszcz, będzie zacinał na elewację, po ścianie będzie jak po wodospadzie leciało, to tutaj jest takie miejsce, w którym ta woda opadowa się oberwie.
I spadnie w dół. Nie będzie ciągnęło e, pod okno. Chociaż tam jest taki orygin- oryginalny <coughs> kapinos na rolecie na tej rewizji. Ja i tak mimo to daję swój tutaj z przodu, żeby ta woda się obrywała jednak z przodu, żeby nie ciągło gdzieś tam pod tył. I teraz jeszcze jedna, może i ważniejsza nawet rzecz, bo kapinos nie, no nie trzeba dawać. To jest takie widzimisię, żeby on w tym miejscu był. Można, e, jeżeli nie byłoby rolety u góry tutaj, byłaby normalnie wnęka tak jak z bok. Wystarczy delikatnie e, przekosić tą, ten styropian we wnęce, e, żeby też do góry grawitacyjnie woda nie podciekała i można tak zostawić śmiało. Tutaj w narożach trzeba, bezwzględnie trzeba dozbroić pod skosem mm, te newralgiczne punkty, w których może tutaj strzelić. Pomimo tego, że miałem w każdym oknie wyciętą elkę ze styropianu, to jeszcze wklejam pięćdziesiąt na trzydzieści takie pocięte siatki pod skosem, zarówno u góry okna, jak i u dołu okna. I teraz zbieram klej do zera, prawie że do zera, bo jak będę kleił siatkę po wierzchu, żeby tutaj nie było niepotrzebnych zgrubień. Każdy kątownik taki wklejony na narożniku i tak odsadza, ale klejąc teraz siatkę po wierzchu, no to trzeba tyle nałożyć kleju, żeby to zgubić. No a tutaj zbieram maksymalnie ile tylko mogę klej, żeby nie było jakichś zgrubień. Druga strona to samo. Trzecie, czwarte okno na tej elewacji to samo. I tyle. Tak to wygląda w moim wykonaniu. Eee, co chciałem powiedzieć? Dziękuję za dwa tysiące subskrypcji na kanale. Dzięki, że oglądacie te moje pseudowypociny, że w ogóle chcecie oglądać. Eee, no nie ukrywam, że chciałbym Też nie nawet dla zasięgów, nie, nie chodzi mi o zasięgi naprawdę, bo nie spodziewałem się w ogóle takiego zasięgu jak, jak teraz, jakie teraz uzyskałem, ale chciałbym, żebyście więcej pisali komentarzy, żebym mógł polemizować na jakieś tam tematy, żebym mógł odpowiadać na jakieś pytania, żebym mógł się też uczyć z tych, tych komentarzy, no bo też nie wiem wszystkiego, no ja bardzo mało wiem. Pokazuję, co ja robię, to nie są absolutnie poradniki. Pokazuję, co ja tutaj rzeźbię. Ale no chciałbym, naprawdę chciałbym, żeby było więcej komentarzy, ale właśnie tylko po to, żeby tam popisać z ludźmi na jakieś różne dzikie tematy, wyjaśnić kilka spraw, e, odpowiedzieć na kilka pytań. E, no i mówię, no sam się chciałbym też czegoś nauczyć. Może ktoś jest e, na tyle mm, elokwentny, że, że przekaże swoją wiedzę w taki sposób, to chłopie, to i to robisz źle, powinieneś zrobić to tak i tak, a nie komentarz na zasadzie chujowo robisz, nie tak się robi. I no i weź tym komentarzem zrób, no co, co chcesz, no. No. Kilka osób mi coś podpowiedziało, skorzystałem z tego, ale też są osoby, które, nie wiem, rzucają kłody pod nogi, którym się coś nie podoba. Owszem, jeżeli robię coś źle, napisz, że robię źle, ale wytłumacz, co robię źle i jak powinienem to zrobić, a zresztą. No w każdym razie dzięki za dwa tysiące subów, dzięki, że jesteście ze mną. Dziękuję wszystkim razem i każdemu z osobna. I widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, cześć.